Dzień dobry, kolejny dzień, kolejny odcinek. Witam Was bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku powoli będziemy przygotowywać się do opuszczania Hiszpanii. Jeszcze mamy na celowniku jedno miejsce, którym jest delta rzeki Ebro. Ale zanim to, to musimy powoli się przygotowywać do opuszczania tego kraju w kontekście musimy zlać jeszcze raz toaletę, ponieważ jest pełna, e, zrobić pranie i pewnie jeszcze jakieś rzeczy w sklepie kupić dla znajomych i tak dalej. Więc zobaczymy, jak to będzie. I cóż, zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka, a jeżeli odcinek się spodoba, zostawcie pierdółki na dole. Lecimy z tym. Jeszcze w drodze zajechałem na stację, bo jest po euro trzydzieści pięć diesel, więc dużo taniej niż y, można spotkać przy autostradach, więc korzystając z okazji, że mamy pół baku, dolejemy sobie. Myślę, że nie jest tragiczna cena, bo widzieliśmy gdzieś po euro pięćdziesiąt dwa, euro pięćdziesiąt osiem, chociaż na początku gdzieś tam tej Hiszpanii było dużo taniej, no ale trudno. Tak sobie jedziemy i dam wam radę, jak będziecie w Hiszpanii, omijajcie duże sieciowe stacje benzynowe, takie jak Repsol, nawet B P, takie, które u nas występują, bo jest dużo drożej. Lepiej sobie poszukać jakiejś małej stacji benzynowej, najlepiej samoobsługowej i różnica nierzadko to jest dwadzieścia centów na litrze. To jest bardzo dużo. Jeżeli tak się jedzie busem albo większym autem, no to można ileś dziesiąt euro zaoszczędzić na tankowaniu. Więc taki, taka szybka wskazówka. Jeżeli ktoś e, myślałby o przyjeździe do Hiszpanii. My raz zatankowaliśmy na tym Repsolu, płaciliśmy euro pięćdziesiąt sześć, a tutaj wszystkie te małe stacje benzynowe, jakie mijamy, no to wychodzi w granicach euro trzydzieści coś. Tam dużo mniej niż to euro trzydzieści się nie znajdzie raczej. Chociaż to też zależy od okresu. No ale tak z reguły, żeby omijać te duże, korporacyjne, że tak powiem, stacje. Taki szybki tip dla osób, które chciałyby podróżować po Hiszpanii.
Coś niesamowitego. Hiszpania chyba nam daje znak, że już nam jej starczy. Zaczęło padać. My deszczu chyba z miesiąc nie widzieliśmy, a tu nagle pada. Huh. No cóż, i tak się zdarza. A my byliśmy właśnie w jednym punkcie, gdzie chcieliśmy opróżnić toaletę, ale niestety nam się nie udało ze względu na to, że tam jakieś prace konserwacyjne trwały i było akurat dzisiaj nieczynne, więc jedziemy do innego punktu i mamy nadzieję, że tam nam się uda opróżnić, ponieważ mamy pilną potrzebę opróżnienia. A teraz jedziemy w deszczu. Aż dziwne, jak tak długo się nie jechało w deszczu, od nowa, od nowa znowu jechać w tym deszczu. No cóż, ciśniemy. Dojechaliśmy do miejsca, gdzie będziemy spać i czasami kocham Google Maps, a czasami ich po prostu nienawidzę. Bo do tego miejsca tu jest taki parking masowy bardziej, ale tu jest już y, teren naturalny i trzeba po prostu w miejscach wyznaczonych stawać. No ale prowadziło mnie po takich drogach, że prawie wylewu dostałem. A okazało się, że w to miejsce wystarczyło podjechać naokoło i by się normalnym asfaltem jechało. No ale Google tego nie uwzględnił i prowadził mnie na przełaje. No cóż, nie pierwszy raz, nie ostatni, a teraz idziemy się przejść, zobaczyć, co tutaj tak właściwie jest. Wróciliśmy ze spacerku. Tu w okolicy nie ma dosłownie nic, tylko pola i rozlewiska. I byliśmy też zajrzeć do restauracji, która jest tutaj obok. I ceny były absurdalnie wysokie co do wielkości porcji, więc wyszliśmy tam nie zastanawiając się. A teraz zjemy sobie zupkę grochową. Więc lepsze niż te danie z tamtej restauracji i dużo tańsze. A do końca dnia raczej nic się tutaj ekscytującego nie wydarzy. Tutaj nie ma dosłownie nic, a nic dookoła. No ale jutro y, podjedziemy do tej delty rzeki Ebro. Tylko tym razem mam nadzieję, że normalną drogą, bo naprawdę ta, którą jechałem tutaj, była ciężka. Chociaż wystarczyło od drugiej strony podjechać i by się normalnie asfaltem pewnie jechało. No cóż, tak się zdarza. Więc my zajadamy i myślimy nad dalszym planem na jutro.
Kolejny dzień zaczynamy od yy, poszukania pralni, ponieważ no, jutro już wyjeżdżamy w kierunku Francji i dzisiaj musimy ogarnąć wszystko, czyli pranie i myjnie przede wszystkim, żeby samochód ze soli opłukać. I jeżeli się dobrze wyrobimy, to tu w tej delcie rzeki Ebre poszukamy tych flamingów. No ale priorytet jest taki, żeby ogarnąć y, rzeczy do wyjazdu. I dopiero jeżeli będziemy mieli jakiś y, ekstra nadmiarowy czas, to spożytkujemy go na zwiedzanie tutaj pewnych miejsc. A może gdzieś po drodze spotkamy te flamingi i tak dalej. Teraz patrzę, nie wiem, czy to będzie widać. Ładuje nam osiemdziesiąt cztery waty, jest dziewiąta trzydzieści, czyli nie jest źle. Musimy też trochę podładować te akumulatory ze względu na to, że y, ostatnie dwa dni były z tym niewesołe. Wczoraj, y, już wam mówię, wczoraj sześćset watów, y, przedwczoraj tylko trzysta dwadzieścia, więc niewiele, a prysznic trzeba wziąć, więc musimy poczekać chwilę, jak się podładuje, a dzisiaj ma być spoko pogoda. Dobra, ja już nie gadam, my jedziemy szukać pralni i słyszymy się później. Odnośnie tego, co mówiłem o tych drogach tutaj, teraz na przykład nas wyrzuciło na taką żużlową, polną drogę wręcz i ona tu jest mega szeroka, tutaj się dwa auta wyminą, ale wczoraj jechaliśmy podobnymi drogami na szerokość praktycznie busa, gdzie jak jechało auto z naprzeciwka, trzeba było znaleźć miejsce do zjechania i jeszcze lusterko złożyć. To nie, nie ma tak kolorowo z jazdą tutaj po tej delcie rzeki Ebre, po tym całym parku narodowym. No, troszkę stresujące miejsce i nie da się z tym dyskutować. No ale cóż, jedziemy dwadzieścia trzydzieści na godzinę z nadzieją, że uda nam się stąd wyjechać. No masakra lekka, no ale cóż. Nie można było tego przewidzieć. O, czyżby tutaj się asfalt zaczynał? Hop. O, jest kawałek asfaltu. Więc my sobie tak będziemy człapać. Mamy dwanaście kilometrów do miasta i nam pokazuje dwadzieścia minut, więc chwilę to nam zajmie. Ale jedziemy. I tu jest pełno, pełno ptaków. Różnych, różnych. Nie jestem ornitologiem, ale pewnie jak ktoś by był, to byłby w raju.
I tak powoli sobie człapiemy. Okej, jesteśmy już w miasteczku, gdzie jest pralnia. Miasteczko nazywa się Deltebre, jakoś tak. Deltebre, coś w tym stylu. No ale najważniejsze, że pralnia tu jest, a my mamy już dwie torby, bo bierzemy dosłownie wszystko, co mamy, żeby mieć już z głowy. I przy okazji tam e, przed nami jest Mercadona, Mercadona, czyli zrobimy sobie też zakupy. Bardzo fajnie. No i co? No i tuptamy. Wstawiliśmy już pranie i tutaj <laughs> pierwszy raz w ogóle widzę coś takiego. Tu jest automat do przynęt wędkarskich oraz do osprzętu, takie jak przypony i tym podobne. Ale jazda. No, interesujące. My teraz zmykamy odnieść sobie koszyczek do busa i będziemy iść do sklepu. Mamy pół godziny e, prania i później myślę, że z pół godziny suszenia, czyli godzinka nam zejdzie na tym wszystkim, więc nie jest źle. A zobaczymy, jak te suszarki będą tutaj działać, bo cała myjnia, e, myjnia, pralnia wyglądała na dosyć nową, więc możliwe, że wszystko pójdzie gładko. Zapłaciliśmy za pół godziny sześć euro, czyli dosyć wysoka cena. Nawet nie wiem, czy nie najwyższa do tej pory. Huh. Dziwne. No ale cóż, i tak bywa. <laughs> Zrobiliśmy sobie już y, chyba nawet ostatnie zakupy tutaj w Hiszpanii, ponieważ jutro już będziemy jechać przez Francję. Ja się zaopatrzyłem w trzy paczki moich nowych ulubionych ciperków, czyli limonkowe chili and lemon, bardzo dobre. I teraz czekam, aż Natalia wróci, ponieważ poszła przerzucić pranie i podjadę tutaj od razu na myjnię obmyć yy, trochę busa z tej soli. I może jeszcze dotankuję do pełna i będzie wszystko z głowy. No, mieliśmy tutaj jeździć tych flamingów szukać, no ale są sprawy ważne i ważniejsze. I dla mnie ważniejszą sprawą jest dobrze przygotować się do drogi. O, już widzę, że Natalia idzie, więc zaraz podjeżdżamy na myjnię i szorujemy cytrynę.
Jak widzieliście, my opłukaliśmy cytrynę. Nie chodziło o jakieś dokładne super mycie, tylko żeby z tej soli najbardziej to opłukać. A umyć to sobie ją umyjemy tam nawet w Holandii, tak mega dokładniej. A teraz idziemy po pranko, bo powinno już być prawie suche. Ale to wiadomo, że nigdy nic nie wiadomo i okaże się dopiero na miejscu. Ale pogoda dzisiaj dopisuje, jest mega ładnie. Teraz jest y, cieplutko, bo rano to był dramat jakiś. I potem jak odbierzemy sobie pranie, no to będziemy szukać miejsca na spanie. <laughs> Haha, nie czuję, że rymuję. No ale, ale tak to wygląda zawsze ostatni dzień, żeby ogarnąć wszystko. Potem jak staniemy, to musimy e, poukładać sobie rzeczy w busie, takie już generalne porządki zrobić. Więc my idziemy. I myk, mamy dwie torby suchutkiego, pachnącego prania. To trzeba będzie ogarnąć, jak tam gdzieś sobie staniemy, ale elegancko. E, godzinka czasu. Ile suszarka kosztowała?
cztery euro.
cztery euro, czyli łącznie daliśmy dziesięć euro. No bez tragedii. Nie wiem, czy takie pralnie są w Polsce, a jeżeli tak, to ile kosztują? Ale tak dziesięć euro to myślę już standardem się stało za pranie ze suszeniem. Więc no, tak jest i tyle. Dobra, my zmykamy i jedziemy. Zrobiliśmy sobie szybki przystanek w mieście Salou, żeby zjeść churrosy, bo Natalię natchnęło i mamy jakieś miejsce znalezione, więc tuptamy. Kilometr drogi na nogach, żeby zobaczyć, że zamknięte są wrota. Tu w ogóle wszystko jest pozamykane. Będziemy wracać, to nagrałem ulicę, to wygląda jak opustoszała. Natalia się jeszcze łudzi, że z drugiej strony są otwarte, ale nie wydaje mi się. Plus tej wędrówki jest taki, że sobie podeszliśmy i tu jest bardzo ładna plaża w tym mieście. Tylko no całe to miasto wygląda jak wymarłe po sezonie. Wracamy do Cytryny i szukamy miejsca na noc.
Niestety nie udało się zjeść. No ale nadzieja umiera ostatnia. No nie? <laughs> Teraz pokazuję wam, jak to tutaj wygląda, bo idziemy wzdłuż takiej, nazwijmy to, ulicy handlowej. Tu jest pełno jakichś sklepów, pubów, restauracji i to wszystko jest totalnie zamknięte. Nie to, że w tej godzinie, tylko ogólnie. Więc jakieś mega turystyczne miasteczko musi być, skoro po sezonie tutaj nie ma dosłownie nic otworzonego. I to widać, że okna są pozaklejane i, i ogólnie to tak ciężko. Tu akurat remont był w tym. I to całe ulice są takie. Za moment podejdziemy kawałek dalej, to z dwóch stron tak sklepy pozamykane. Jedyne co było otwarte to chyba jakiś kebab i sklepy z papierosami. A tak to cała reszta normalnie zamknięta. Pierwsze w sumie takie miasteczko. O, tutaj jest kanabis, C B D i te sprawy. Jeszcze więcej pozamykanych sklepików. Muszę się śpieszyć, bo bateria mi zaraz padnie. O, tutaj tylko z cygaretami otwarty. Tam supermarket zamknięty, wszystko po tamtej stronie zamknięte. Śmieszne. Stanęliśmy w takim genialnym miejscu. Mamy taki wspaniały widok na ostatni dzień i noc. I my teraz będziemy e, ogarniać sobie busa już do drogi, czyli zakładać poszewki, sprzątać, żeby już tak na gotowo być do wyjazdu. No ale te widoczki są piękne i ten kolor wody, coś wspaniałego. No na ostatnią noc nie można było sobie niczego lepszego wymarzyć. Znaczy można było, ale nie ma co narzekać. Jesteśmy wśród jakichś opustoszałych hoteli. Pięknie. Jesteśmy w trakcie ogarniania, jeszcze zostało nam pranie ogarnąć, już sobie e, zmieniliśmy poszewkę. I może churrosów nam się nie udało kupić, ale kupiliśmy sobie gotową paellę, tak żeby jeszcze mm, sobie zjeść coś typowo hiszpańskiego w ten ostatni dzień. Więc zabieram się za jedzenie i zobaczy się co później. Wyszliśmy się przejść, żeby pokorzystać z tych ostatnich godzin pięknej pogody i pięknej Hiszpanii. No i cóż, Powoli cała historia tutaj dobiega końca w tym roku, jeżeli chodzi o van life, bo nie jest powiedziane, że jeszcze nie wrócę. Muszę się odwrócić, ponieważ strasznie wieje i nie będzie tego słychać. No i zostawię was z pięknymi widoczkami. I jest jakaś akcja ratunkowa w ogóle helikopterem, ale nie wiem, czy uda mi się to uchwycić. Oj, nie widać. Tam na wysokości słońca jest helikopter i normalnie kogoś wyciągają z wody. Ale tutaj jest pięknie. Po prostu idealne miejsce na koniec yy, Hiszpanii. Była to niezwykła przygoda, no ale trzeba wracać do obowiązków i troszkę do normalnego życia. Przynajmniej na parę miesięcy, zanim wyruszymy w kolejną podróż w kolejne miejsce. Hiszpania i Gibraltar był to mój chyba dwudziesty piąty kraj, który odwiedziłem. No w rok praktycznie całą Europę przejechaliśmy, więc jest to jakiś wyczyn. I jutro y, w godzinach porannych będziemy wyjeżdżać y, już z powrotem. Dobra, wróciliśmy trochę na górę, tu dużo mniej wieje i dokończę swoją e, refleksję. No, Hiszpania to jest wspaniały kraj do van life'u, chociaż są momenty tego kraju, gdzie nie jest e, łatwo, ponieważ jest duża ilość kamperowców, e, są już e, w wielu miejscach zakazy, aczkolwiek da się jeszcze znaleźć takie perełki, gdzie nie ma ludzi i można się w spokoju nacieszyć tym pięknym krajem. Wiem też, że z perspektywy oglądającego jest bardzo dużo opóźnienie z tymi odcinkami, no ale musiało tak być, żeby zapewnić wam ciągłość materiału. Jeżeli ktoś obejrzał całą tą serię i wytrwał do końca, zostawcie po sobie znak w komentarzu. To będzie bardzo miło wiedzieć, że są takie osoby, które oglądają całość, a nie tylko pojedyncze odcinki.
Chciałem ten ostatni odcinek zwieńczyć nagraniami z drona, ale niestety jest dzisiaj zbyt wietrznie, no i za bardzo nie miałbym możliwości. Ale za to postaram się nagrać piękny zachód słońca, zobaczymy, jak to wyjdzie. A ja w tym momencie dziękuję wszystkim za uwagę, za wytrwanie do końca. Napiszcie komentarz, zostawcie pierdółki na dole i słyszymy się już w kolejnym odcinku, który będzie powrotem do Holandii. Dzięki, cześć i na razie.